Hej, gwizdnął mi lunch!
Skończymy z żarciem ochłapów. Dzisiaj nachapiemy się po kokardę!
Soku, soku!
Już wkrótce.
Ferajna będzie miała dziś wyżerkę.
Paskudnie zalatuje tu złodziejem.
Niezłe jaja, Rex.
Skąd znasz moje imię?
Każdy pies glina to Szarik albo Rex.
Zhakowałem pociąg i przejąłem pełną kontrolę.
Proszę, pomóż nam!
Liczymy na ciebie!
Szykujcie się!
Musimy dotrzeć do lokomotywy i włączyć hamulce.
Na szaloną jazdę!
A jeśli się nie uda, będzie po nas. Do usług!
Bez trzymanki!
Musimy trzymać się razem.
Uważaj!
Co się stało?
Szybcy i sprytni.
Wody! Wody! O nie! Peron ci odjechał! Tam jest umywalka!
Tylko w kinach.